Siemanko, z tej strony Roleciarz, witam was w kolejnym odcinku z The Elder Scrolls 3 Morrowind. Będziemy wykonywać kolejne misje z Gildii Wojowników Ald'ruhn. Seiro Avon Oran z Suran pragnie, aby bandyci w Suran przestali sprawiać problemy. Dobra, to jest prosta misja. Tylko teraz tak, czy wszystko mamy? Nie, nie mamy. Połowy rzeczy nie mamy posprzedawanych i trzeba strzały kupić. Także idziemy to zrobić. Posprzedaję gościowi rzeczy, które mi nie są potrzebne, typu to, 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 to. Nie, te lepsze strzały może pozostawiam. To mu sprzedamy. Aha, mamy tu ten kirysk. Ja go potrafię unieść. Ciekawe. Dobra. To sprzedamy mu to, to. Czy coś więcej? O, by pewnie chciał, ale kurwa, nie stać go. Co by mu tu jeszcze opchnąć? No na razie tyle. Mu to opchniemy. Idę wyrzucić tą ebonowy kirysk. Później się nim zajmiemy. Najprawdopodobniej gdzieś sprzedamy go u lepszego jakiegoś sprzedawcy. To pozostawiam. Takie pierdoły pozostawiam, które mi nie będą potrzebne. Tutaj w najbliższych znaczy nie odcinkach, tylko po prostu w chwilach, bo to mi nie jest potrzebne. Tak jak zwój lotu Ikara też mi nie jest potrzebny. Dobra, to mamy. Wytrychy może by się jakieś przydały. Dobra, ten quest później wykonamy. Znaczy to może siedzieć, to tam to jakiegoś problemu nie robi. Aha, tu mamy jakiś miecz. Srebrne ostrze, które nam jest niepotrzebne. Dobra. To idziemy do tego gościa. Musimy oczywiście strzały zakupić. To nam się bardzo przyda. Sobie zakupimy... O, te czerwone. Andel. Tu. Tu. Dobra, tyle. Tyle powinno nam styknąć. Myślę, 300 strzał to będzie tak akurat.
So good to see.
<clears throat> Także lecimy teraz do Suran. Ja między odcinkami będę po prostu sobie expił tutaj długie ostrze, celność, takie potrzebne do właśnie tych questów z głównego wątku, znaczy z tych wątków pobocznych właśnie Gildii Wojowników, Złodziei czy Magów. Będę sobie po prostu nabijał pieniądze u pełzacza i będę po prostu się szkolił, żeby te questy łatwiej wykonywać, nie?
Dobra, to teraz tak. Podróż. Balmora, musimy kupić kilka mikstur wznoszenia u tej babki z różnymi trunkami. Dobra. Tu wam pierwszą komendę pokażę w sumie. Jak stało wam się takie coś, że ona po questie nie chciała wrócić na swoje miejsce tutaj, gdzie powinna, wpisujecie komendę RA i to resetuje po prostu AI. Te osoby tam, gdzie nie stały, tam, gdzie powinny stać, nie, teleportuje je do tych miejsc. Tylko uważajcie, gdzie je używacie i zależy też gdzie, bo jak nagle do questa jakiegoś to użyjecie, no to może być problem, nie? Znaczy, będziecie z jakąś babką na questie, z osobą, która musi za wami chodzić i wpiszecie tą komendę, to może być już ciężko później, nie? Dobra. No mnie nie lubi za bardzo w ogóle. Ale kobitko, ja potrzebuję dwie mikstury wznoszenia. Potrzebuję na pewno miksturę na siły wody zdrowia. 3 sobie weźmiemy i jeszcze raz 3. A. No ty mendo jedna. Jak ja jej nie lubię, naprawdę, ona mnie tak irytuje. Dobra, nie będziemy więcej brać. Dobra. No później jakoś opierdzielę z różnych mikstur, bo irytuje mnie taka osoba. O, okraj zawsze można, nie? Aha, nie wiem, czy mówiłem w odcinku, ale będę szukał sobie jakiejś mieściny, żeby zrobić coś w stylu takiej bazy. No domek po prostu jakiś, nie? Ten kowal ma fajny domek, ale no zaś to jest kupiec. A ja nie chcę od kupców brać domków, bo bym musiał zabić go, żeby mieć go tak no, dla siebie, nie? Dobra, idziemy tutaj do Suran. I teraz tak, pewnie po co były te mikstury wznoszenia, ponieważ bardzo blisko jest ta jaskinia, gdzie oni się znajdują, tylko że Co ja chciałem powiedzieć? Potrzebna jest do tego mikstura wznoszenia, bo wtedy naokoło trzeba iść. A tak po prostu się to szybciej się to przejdzie, nie? Tak jak mówiłem, ja tu nie stawiam na taką dużą eksplorację, bo ja już dużo razy grałem w tą grę i nie chce mi się dziesiąty tysięczny raz eksplorować jednego i tego samego, więc walę to na skróty i chcę wam pokazać, że niektóre questy idzie właśnie łatwo, szybko sobie przejść. Praktycznie tu mi jeden quest na cały odcinek zabiera, no ale co zrobić? Dobra, lecimy tutaj. Posiadłość Oran. Sobie zapiszemy, exit zapis. Damy na siódemkę, ok. On nas nie lubi. Stówkę mu damy, jeszcze raz mu stówkę damy i teraz bandyci w Suran. Super. Mamy od niego misję. Teraz tak, żeby tego nie użyć przypadkowo. Aha, dobra. Idziemy teraz tu, jak wzięliśmy od niego misję, on tam mówi, że ci bandyci, no nie pasują mu, trzeba ich zabić, nie? No nieważne, no takie pierdoły. Teraz idziemy tutaj, po prostu na brzeg, nie musicie stricte iść tam gdzie ja, tylko ważne, żeby to było przy górach, nie? Bo wtedy użyjecie sobie lewitacji i lewitacją sobie na spokojnie podlecicie tutaj do góry. Na brzeg tych gór. O, czemu moja postać nie idzie? O, dobra. Podlecicie sobie tutaj na spokojnie. Już tam jakieś pierwsze skrzekacze są, to się je zabije. O ile je trafię w ogóle. Tu jest Umbra. Za niego się kiedyś weźmiemy. Mógłbym już teraz, ale no nie ma sensu, żeby tak szybko go pokonywać. I tak poza tym ma dwuręczną broń, czyli właśnie tą Umbrę, a ja tym no nie gram tą bronią, to mi jest takie niepotrzebne. Dobra, ale lecimy do tego obozu, do tej jaskini. Musimy tam typa zabić. Dobra, tu kolejny nie żyje, w ogóle celność mam 51, no to jest już tak w miarę okej. Oczywiście ja sobie to... O kurde. Jezus Maria, jak ona wystrzeliła na mnie. Jak w ogóle nie zważając na nic.
Dobra. O Jezus Maria, zostaw mnie, typie. Kolejny, który wystrzelił na mnie. Dobra, mam kolejne rzeczy. Dobra, może sobie opcję z stopień trudności mamy teraz na 80. To będzie tak w sam raz. O Jezus, tu jest... O Jezus, zostaw mnie. Ale mi przyfasolił. O Jezus. O, i ma coś fajnej wartości. Czy ja coś... Nie, tam tego pancerza nie będę brał. Kościany jest fajny, fajny, podoba mi się ten pancerz, ale nie podobają mi się rękawice, których oni używają. Bo ja nie lubię karwaszy, a wolę pełne rękawice, nie? To mi nie jest potrzebne. To mi nie jest potrzebne. Zestaw alchemiczny też nie jest mi potrzebny. Ale dobra, to sobie wezmę. To sobie też wezmę. To sobie wezmę i teraz nie wiem. Aha, dobra. O kurde, idzie po mnie. Możesz mi dać spokój? Dobra, dedła. Super, czyli to mamy też zaliczone. To mamy zabitą, teraz ten gościu.
How does it feel to know death is near?
Jezus, jaki ty szybki jesteś.
Now this is fighting.
Mogę cię zabić w końcu? Dobra, giń, chłopie. Nie będziesz się tu ze mną ładził. Bierzemy to, bierzemy to. Oczywiście złoto najważniejsze. I teraz tak. Co oni tutaj mają ciekawego? Tu nic, tu nic ciekawego, tu nic ciekawego, tam też nic nie ma. Teraz wchodzimy tu i po kolei uwalniamy Khajiitów i Argonian. O, chciałbym tu Khajiitem czy Argonianem grać, tylko po prostu gra mi się aż tak nie podoba, bo oni nie mogą używać żadnych butów, ani nie mogą mieć zamkniętych hełmów i to jest trochę słabe tutaj.
Blessed we are.
Mimo że faworytem moim jest Argonian i zawsze grałem Argonianem, no to tutaj musiałem sobie odmówić tego niestety. Dobrze, użyjemy jakiejś strzały. Obrażenia, porażenie. No i pięknie, no i... Dobra, pierwsze miasto. I co? On nie dostał hita i co?
Nie, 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 ja pierdzielę, widzieliście to? O Chrystusie. Jaką bombę dostałem. Dobra, trzeba się uleczyć, ty ludzie. Nie, ja nie chcę kondycji, choć w sumie jedną przypieprzę kondycji i zdrowia. Dwie strzelę. Dobra, jedną dostał. Dobra, nie żyje gościu. Ja tam dostałem małe hity. Ja się tam nie boję o to. Teraz najbardziej... Dobra. Kurde, gościu. Zobacz. Pyk, dostał. Strzała. Kolejną. Nie wiem, co to było. I mam jeszcze dwie te. Ej, gościu, gościu. O, dostał hita, ale nie wiem czym. To było jakieś dziwne. O nie, taki fajny strzał straciłem. Ło, ale dostał. Co to się stało? Dobra, bierzemy 16 tych. Resztki będziemy zużywać. Dobra, gościu. Giń. No jak przed tobą nie ucieknę. O. Tak straszyłeś, tak straszyłeś, a zdedłeś. Dobra, weźmiemy to sobie. No, strzała została, to czemu by nie wziąć, nie? Weźmiemy sobie to do rączki i teraz idziemy zwiedzać i zbierać. Otwieramy. Pyk, otwarte. Szybkości. Skok się nam przyda. A, to jest mało warte. Dobra, to bierzemy, to bierzemy, to bierzemy, to bierzemy. To można zawsze sprzedać. To... O kurczę, co to jest? Uuuu! O kurczę. Wyleczenie z zarazy na siebie, wyleczenie ze zwykłej choroby. Jakie fajne. Jeszcze odnowienie HP. Kurczę, podoba mi się to. Naprawdę jest to cacy. Tu gówno, tu gówno i tu gówno. O, a to? Ekstrawagancki pierścień, to się go sprzeda u jakiejś krawcowej. Tu mamy skrzynkę. Jest jakiś, kurde... Nie wiem, jak to się nazywa. Co to jest? Drewniana laska. Pastor taki chyba. Dobrze, teraz spróbujemy to otworzyć.
Zużyjemy wszystkie wytrychy, ja mogę się założyć, że tego nie otworzymy. Bo ja mam takie szczęście. Kolejny pad, dobra. Próbujemy dalej. Zabezpieczenia 36, no powinno wejść. Pięknie udało się. Zabezpieczenia, już. Weszło, cyk. O kurczę, fajnie, dobra, opłacało się. O kurde, dobra, biorę to. To nic nie warte. Nie, nie będę brał tego, to jest... Takie rzeczy mało warte. No, tylko to i to. No i to wszystko. Jedynie dodatkowo to mógłbym zabić te gnoje tutaj. Chodź tu. Jezu, jakie dźwięki wydaje. Nie wiem, coś się tu stało. A nie, tam pływa, pływa. Dobra, nie będę tutaj zbyt się bawił. A właśnie, to jest pochwa do tego? Nie, nie ma, tylko po prostu jest zarys broni. Dobra, to lecimy z tym. O, to się nie da się wziąć. Dajcie mi chwilę. Dobra. To lecimy. Dobra, czyli w Suranie jest ogarnięte. Tutaj misja. I teraz jeszcze raz, jak chcecie wrócić, to możecie wejść jak najwyżej się da, nie? O ile... A może bym to w ogóle? Dobra, teraz ta lewitacji. Gdzie ona jest tu? Zawsze wam się przydadzą takie miksturki lewitacji. Ale też można zdobyć pewne buty. Zdobędziemy je na pewnym etapie gry. Myślę, że jak wykonamy misje dla Gildii Złodziei wszystkie, bo to będą ostateczne misje, jakie musimy wykonać, to wtedy, co ja chciałem powiedzieć, jak będziemy już mistrzami we wszystkich organizacjach, to wtedy się pójdzie po buty, tarcze i takie niektóre artefakty, które są rozłożone po Morrowindzie. Teraz na razie do tego gostka wrócimy i oddamy mu rzeczy. Znaczy oddamy mu rzeczy, oddamy mu questa tak jakby.
Leci w srań. Super.
Let me
Dostaliśmy Tauzena od niego. Teraz tak, ja nie będę przyjmował kolejnej misji, bo... Albo w sumie od razu może przyjmę. Zobaczymy, ile mamy tu poziomu. Trochę tego jest. Przyjmiemy. Skazy, awans. Kopalnia Elpal, obóz Zaimbat. Będziemy musieli się tutaj przenieść. Ale chwila, ja go powinienem mieć oznaczonego na mapie. Kopalnia. Obóz Zaimba. No teraz się pojawił, widzicie? Stąd będę musiał się stąd udać.
I see I stand in good company.
I to chyba zrobimy w następnym odcinku. Teraz posprzedawam te niepotrzebne zwoje magom. Bo jeszcze właśnie misję dla Gildii Magów będziemy musieli tu zrobić. Ja też obczaję, jak zrobić pod koniec wszystkie główne questy w Gildii Złodziei. Bo wiem, że z tym był zawsze problem, żeby zyskać tam jak to się nazywa, mistrzostwo czy przywództwo, nie? <coughs> Dobra, co my tu mamy? Mam nadzieję, że ona mi kupi te zwoje. Tego nie sprzedam. No dobra, daj mi. Ja pierdzielę, co za małpa jedna wredna. I ty mnie lubisz na 70, a... No dobra, szkoda gadać. Mamy, tu mamy. O, nie są to super rzeczy. O, ale to kupuję. No to też i zaoferuję. Więcej mi da niż ten gościu. O, akurat zrobimy jeszcze ten quest Seyda Neen i teleportnę się tutaj i zakończymy to. A w następnym odcinku przejdziemy do tego obozu Zaimbat. Znajdziemy tą kopalnię. Ja sobie w międzyczasie nabiję trochę celności. Myślę, że tak do 70, może 80 mi się uda. Nazbierać pieniążków i trochę tego wbić. Właśnie ten gościu mnie interesuje.
O, 200 sztuk złota, no mój miecz będzie należał do ciebie, przepraszam, nie stać mnie na to. Czyli można leśnego elfa wynająć i będzie jako pomagier, ale jakoś nie chcę, bo on może łatwo zginąć, nie? I bodajże te 200 sztuk złota na miesiąc, więc to jest śmieszne w tej grze, bo tu idzie cały główny wątek, całą grę w czasie gry przejść w bodajże tydzień się da, czy jakoś tak? No, czas gry oczywiście, nie? Dobra, lecimy tutaj, hopa. Zajrzymy do tego domku, może będzie się dało. Do tego domku, no to jest jakaś nowa struktura. W sensie nowa struktura w Morrowindzie, bo tego normalnie tu nie ma. Tylko ta modyfikacja to dodaje, nie? Dobra. Lecimy tutaj do niej. Nie chcę robić zbyt długich tych odcinków też. Więc nie będę szedł do tej kopalni. To trochę nam zajmie. Idziemy do niej, tu oddajemy zamordowanie pierścień Merciusa Perciusa. I tyle. Teleportujemy się tu. I no nic sobie, a zapiszę grę. 7. To widzimy się w następnym odcinku. Na razie i trzymajcie się.